Witam was, kochani, w mojej kuchni. Tak korzystam z czasu, bo dzisiaj mu wolne i czekam na facetów, mają mi łóżko przywieźć. Kupiła się nowe łóżko do sypialni i na pewno teraz czekam już na nich od półtorej godziny, na pewno mi zaraz zadzwonią, no. Ale nie szkodzi, nawet jeżeli do końca potem. Um, sama zaję w domu, myślę, że nic nie zrobię. Okej. Okay. Um, no, pokazała dzisiaj moja kuchnia. Dużo osób chciało widzieć. Co powiem? Moja kuchnia jest bardzo małą, ona ma hmm, dwa na trzy, ani nie wiem, nie mierzyła, ale bardzo malutko. E, to jest mieszkanie ma osiemdziesiąt pięć metrów kwadratowych. Kuchnia normalnie to tu nie była zamknięta, te ściany tu nie było. E, jak, ten, jak to mieszkanie było wydawane przez y, miasto, bo to jest mieszkanie z miasta. Um, bo na prywatne nos tu nie stać, w Monachium są bardzo, bardzo drogie mieszkania. Ja powiem, ile, ile my płacimy um, z wszystkim, z garażem. Mamy jedno miejsce w garażu, w piwnicy tam i płacimy za osiemdziesiąt pięć metrów kwadratowych tysiąc sto dziesięć euro. Także to jest bardzo mało. <coughs> To znaczy, to jest bardzo mało. E, budowane to było w dwa tysiące szóstym roku. No. Na przykład my mieszkali na pierwszym piętrze, to my mieli trzypokojowe mieszkanie i potem sąsiadka przyszła do mnie, wiedziała, że, szuku, że ja szukam mieszkania czteropokojowego, czteropokojowego. Bardzo, bardzo długo my czekali, pięć lat. Um, w ogóle jest bardzo ciężko z mieszkaniem, a teraz od trzech lat, jak ta, jak nawał był tych um, Syrów, Syryjczyków całych. No. Także jakby ona do mnie nie przyszła wtedy, ona by to mieszkanie dała tak einfach do, do, do spółdzielni, to by na pewno nie dostała. Ale ona tam zaraz do mnie przyszła. Zanim jeszcze ona do mnie przyszła, ona zadzwoniła do, do spółdzielni, ona powiedziała, że ona się wyprowadzą i ona już ma kogoś na to mieszkanie, że my są ze pierwszego piętra też czekamy i dlatego. Okej, cału z miasta, bo niestety mój chłop nie zarobi tak dużo, ja też nie zarobię tak dużo, dlatego nie stać nas. W Monachium są bardzo, bardzo drogie, a za osiemdziesiąt pięć metrów prywatnie to by my na pewno musieli płacić tysiąc osiemset albo się nie więcej, dwa i pół tysiąca, no nie wiem dokładnie. <coughs> Ale są bardzo drogie. Okej, ale cieszę się, że my nie musieli adresu zmieniać, bo to w tej samej, em, w tym samym bloku jest wszystko. Dobra. Tej ściany tu nie było, to była taka otwarta kuchnia z pokojem. Em, ja się kiedyś myślała, jak tu kiedyś przyjdę, było to takie moje marzenie i się spełniło, e, że takie ściany nie będę chciała mieć. A sąsiadka jak mi powiedziała, że się wyprowadza, to się myślała, okej, wywal mi ta ściana, nie chcę jej mieć, ale potem jak tu przyszła i tak się tutaj chwila postała w tej kuchni, się myślała, Nawet fajnie, bo jak potem ja gotuję, na YouTube coś robię, albo coś teraz, um, a mój chłop śpi, dzieci te lotają w rzescu, to mu, to mu fajnie spokój i muzyka się też posłucham. No i jak się gotuje, to tak nie śmierdzi w pokoju. No, tu ma duże okno, bardzo duże i no i przytulnie się tu zrobiła. Kuchnia tu była, z, y, kupiła się od tej, co tu przedtem mieszka. Się myślała, kuchnia fajno była, zadbaną jeszcze, jest, jest zadbaną, e, no w porządku. I na co mi się nie podobało, piec mi się nie podobał, nie, nie jest jak zadowoloną z pieca i z piekarnika, ale to zaraz powiem. Um, co jeszcze? Ściana, no to jest ściana, to jest taka chyba prowizorka zrobioną z papieru, jak to zawsze go z, um, z, z gipsu, no te gips, płat, płyty gipsowe, albo jak to się to nazywa. No jak się drzwi trzaśnie, to one się ruszają. Albo jak mocno, bardzo, bardzo mocno wiatr wieje, to one, one też się ruszają, ta ściany. Nie? Myślę, że mi się kiedyś nie zawali na łeb. Okej, dobra. Pokażę oględziny. Ja już nagrywała filmik w tamtym tygodniu, ale potem obejrzała go na, na laptopie i za bardzo wyruchała tą kamerę, tak za bardzo. Nie podobało mi się, musiałam na nowo nagrać. Okej, to dzisiaj nagrywam, myślę, że skończam. I już wam pokazuję. Czekajcie, ja się wezmę kamera do ręki. O nie, nie, na razie pokażę tak. Bo to też nie tak einfach. Okej. Ja jeszcze mu kamera zmazaną. Um, tu są drzwi wejściowe. Tu mam piekarnik, lodówka, szafka. Zaraz wam pokażę, co w tych szafkach jest. Okno duże. Szare je, nie wiem, jaki to model tu zrobili, żeby szaro-pomarańczowe okna zrobić. Tu mam następną szafkę, następne szafki, to znaczy następną ścianę, tu zawsze gotuję. Czekajcie, tu zawsze robię e, moje dania na filmy. Tu mam potem jeszcze na dole. Dwie szafki, tu jest ściana już. Aha, a tu jeszcze mam zlew, zmywarka, e, no i takie szafki tam. Idzie. Co jeszcze chciała powiedzieć? Aha, mój śmietnik. Widzicie? Ja nie wiem, jak to będzie widać. Mój śmietnik. Ja tak trzymam ta kamera w tym taku, w tej ręce i tak jakoś próbuję to pokazać. Śmietnik. Śmietnik mu wiadro, a te wiadro, z tego wiadra jest bardzo zadowoloną. Dużo ludzi trzyma śmietnik we, pod zlewem, ale ja to nie chciała trzymać, bo um, kuchnia jest mała, a potrzebuję miejsca, nie? E, bo tam moje chemikalia, chemia, worki na śmieci, szmatki i takie tam inne pierdoły, słoiki ze e, krauzy ze ogórku ma. A z tego śmietnika, z tego wiadra, że ja bardzo zadowoloną, bo jak chcę coś z góry wziąć, to zawsze za, bo jak chcę, bo jak chcę coś z góry wziąć, to zawsze się stanę na ten śmietnik, na, na, na te wiadro, albo jak synek przyjdzie do mnie coś pomoga, to też się stanie na te wiadro. A już się też niekiedy siadnę na te wiadro, jak kartofle strugu albo coś i bardzo mi tu to przydatne, no.
Tak. Tak to jest. Dobra, to zaczynamy oględziny. Ja bo pokażę tak. Ja będę tą kamerę ruszać, ale nie umiem inaczej. Tu mam moje przyprawy, to znaczy szafka na przyprawy. Tu mam wszystko poukładane, żeby było widać napisy. Hop, zawsze jak gotuję, to potem mi to odwrócę i potem mnie wkurzył to, bo nie widzę. Ja mogę do odwrócić to tak, żeby było widać, co je we słoiczku. No. Um, tu mam takie inne przyprawy. <coughs> A tu jest w ogóle okapnik. No tam, dlatego ta szafka jest taką małą, tam potem idzie taką rura, nie wiem, coś tam. Coś tam, coś tam. Tu mam ten okapnik. On się włączał. Światło też je. Na razie zgasł. No jak się go zaciśnie, to zgasi się. <laughs> To się zgasi i wyłączy, no. Okej. Czekajcie. Nie idzie. Dobra. Tu do góry mu szafki. Tu mu herbaty, kakao, takie e, kawa, tu mu nudle, takie we krauzach, te herbaty. Tu mam te z tyłu mu nudle, tu mam e, śmietana. Tak zawsze jutro taką w tych e, kartonikach, mikser tam mam. No, tu jeszcze też mam ananas. Chciałam się zrobić tosty z ananasy, ale jakoś nie ma czasu. Tu mu siolki. Siolki, szklunki, bułka tartą, cukier, tam z tyłu je sól, muszę się sól kupić, takie tam, tam. I potem taki malutki koszyczek, tam są takie pierdoły. Nie wiem, muszę to posortować. Mikser też stoi nowy tutaj. No, cukierniczka moja nową tu, bardzo malutką. Dobra. Idziemy teraz na dół. Tu jest mój piec. Z pieca z... Tu jest mój piec, czekajcie. Piec mnie wkurzał. Piec mnie bardzo wkurzył, bo um, wycza go na mokro, to mi pipku. Coś gotuję, łoźleję na tym piecu, wycza to, to mi się ten piec wyłączy. I takie boty są. Piękno mi muszę się też wymienić, bo mi flaska się przewróciła. Okej, jedziemy na dół. Tak się to zrobię. Tu mam taką lukę. I w tej luce tu mam moje tła. Ja nie wiem, czy wy to dobrze widzicie.
Czekajcie. Tu w tej luce mam moje tła. Tu mu tapeta zawsze się potem, no, tło zrobiłam. <clears throat> Tu mu też te tła. To jest normalny karton, gdzie zrobiła, okleiła taką okleiną, samą przylepną. Są cztery kartony. I tu mu tak, pierwsza szuflada. Tu ma takie przyrządy, narzędzia, takie, wiecie, takie same graty. Druga szuflada mam talerze. Trzecia szuflada na samym dole. Tu mam przyprawy takie w tych, um, no, to jest powiedzmy taki jakby magazyn. Tu mam przyprawy, z Polski się poprzywoziła, um, kurkuma, lubczyk, papryka, lubczyku się przywiozła dużo. No, tu mu też budynie takie inne, tu są do, do piecenia budynie, sól, takie tam pierdoły. Idziemy na dół, do drugiej. Tu ma takie suche, mąka, nudle, ryż, no, puszki też. Tu tak samo nudle, mąki, dwie krauzy tu stoi z ogórkoma, no, kukurydza, mleko kokosowe. Tu zaś ma ta małą szuflada i tu mu też takie pierdoły, no, to nie są pierdoły, to są rzeczy, rzeczy przydatne gospodyni domowej. Tutaj. Tu mam ta obrotną taką, tu mam moje garce i patelnię, ja mam mało garców. <clears throat> Ja wam na razie pokażę te szafki na dole wszystkie. Tu mam sztućce, tu mam takie pudełka, tu mam takie miski, dzieci z misek zawsze ją. Tu mam zmywarka, to nie będę jej pokazywać. No a tu na dole właśnie mu pod zlewem chemia, a potem jeszcze tu masz taśka, <laughs> szmat, nie, nie taśka, woreczek ze szmatkoma, potem tam jeszcze mu, no, ym, krauze, olej, ocet, takie tam, tu mu zlew. Tak idziemy, idziemy do góry. A mam półka ze słodyczoma, tu do góry ze słodyczoma, tu mam mikrowela, mikrowela, nie znów się też na tej mikroweli. Pierogi. Tu mam półka nad piekarnikiem. Tu mam też takie przybory do, y, to stoją leki i takie tam y, pojemniki, nie pojemniki, to jest taki ten kubek do KitchenAid, co wygra. Potem też takie posypki do piecenia i takie na moje pierdoły, foremki i takie badziewia. Piekarnik. Piekarnik je, że ich niezadowoloną, bo czekajcie, bo mi coś dzwoni.
No, dzwonili mi z Łusko, przyjdzie za dwadzieścia minut, okej. Piekarnik. Piekarnik nie jest zadowolona, bo tam jest no, y, góra i dół pieczenia, znaczy funkcja pieczenia, to znaczy góra i dół, góra i dół. No, nie ma ym, tego, ym, jak to się nazywa, termoobiegu, a termoobieg jest zawsze przydatny. I bardzo długo mi się frytki tutaj smażą, jak muszę frytki zrobić, godzina frytki smaży, kto to widział, no. Dobra, tu mam lodówka dużą, zamrażalki mam nie ma tutaj, zamrażalka mam w na balkonie. Ok, tu zaś mam luka taką, tu mam moje blachy, taszy, taką moja stolnica, no też luka się przyda. No także jak już go da, to jest tak na, na odpierdol ta ściana zrobiono, ale no, do góry tam mam orzechy jest stare, nie stare, muszę nie wiem, albo to wywalić, albo obrać to. No, pudełka takie. Tu jest moje okno, a żeście widzieli już. No a tutaj do góry stoją pater, patery um, i miska ze suchych chleby, potem się go, potem się zrobiła bułka tartą z tego. Okej. Jedziemy tu. Tu mam taką folię. Ta folia, że się zamówiła, wyszło mi to pięćdziesiąt osiem euro, jeśli się to zamówiła na eBay. Są różne um, motywy takie. Czekajcie. Są różne motywy, ja chciała taki, taki bardziej um, skromny, powiedzmy. No, bo kafelki mi się tu nie podobały, te kafelki tu są takie, takie małe i w ogóle te fugi, w całym tym są te fugi, um, no, takie choby podrapane już dwa razy mocno już malowane były, nie wiem, nie umiem tego zrobić. Znaczy nie idzie tego wyczyścić, żeby to musiała jeszcze raz pomalować czymś, albo no na pewno coś tam jest. No lepiej to by chciała coś zmienić. Ja tu chciała ta, ta ściana takie inne małe płytki, takie rychty, takie fajne, ym, malutkie prostokąciki, takie świecące, ale to mi bardzo drogo by wysło, to by mi może wysło, nie wiem, czterysta euro albo pięćset euro na tu, na całą kuchnię, ale nie, to zrezygnowała z tego, wzięła się takie coś. A we sklepach tego nie ma, a to jest no w internecie do kupienia. Um, <clears throat> ta folia, ona jest matowa, ona jest też tak chyba dwa milimetry grubą, może nawet mniej. No, matową je i to idzie wytrzeć, jak tu, jak tu olej pryśnie albo coś, idzie to normalnie szmatku wytrzeć. Ok. Trochę ciężko się to zakładało, bo ja te szafki tu miała do góry wisieć, ale jakoś to w szafach. No, okej, tu mój kabel, tu lampa, co się sama przymocowała, no jeszcze się trzymie. Um, tu się zawsze włącza, jak robię coś na YouTube. Ja muszę mieć zawsze światło, lubię mieć jasno. No. Tu moja maszyna. <laughs> Ja bym powiem, zadowolona z tej maszyny, ale muszę powiedzieć. Robię na niej dużo, ale mi tu graci, no niestety, obojętnie. Tu mam e, Te łyżki takie, łyżki kiedyś wisiały tutaj, nie? Jak jeszcze nie było, była taka sztanga tam była i wisiały te łyżki, ale potem sobie myślała, jak ja tu teraz to powiesę na ta folia, co cię pluja, powiesę na ta folia ten, te łyżki zaś, bo one, ja tu miałam takie plastikowe. One też się już przy, we zmywarce takie um, białe zrobiły, widzicie? No jeszcze czas kupić nowe, ale jak ja by się nowe kupiła, to zaś mnie hop opierniczy po co, na co jest to mówię. Ale z czasem się zmienia. Okej. I się kupiła taki pojemnik i bardzo przydatny je. Zadowolona. Okej. Tu mam moje noże ostre i nożyczki, zawsze co używam. Tu mam deski, jeszcze nie znalazłam miejsca na te deski. Tu mam termos. Tu mam czajnik. Tu mam szpaghetti, nie mam placu na te szpaghetti. Mam koszyczek na czosnek pusty. Tu mam pietruska. Muszę powiedzieć, kupiłam ta pietruska w Pennym. <clears throat> Jeszcze w życiu nie, widzia, nie widziałam takiej poplątanej pietruski, ale richtig długo była i bardzo poplątaną. No już to oberzła, poła, muszę uciąć i nową zaś się kupić. No, aha, no, termos to tu zawsze ma gor gorącą woda, a to się zaczęło od tego, jak, no, jak małe dzieci były, dzidziuśki, wstało się w nocy y, mleko zrobić, żeby tego mleka nie, żeby tej wody nie gotować co chwila, to się, y, no, przyszykowała się termos z gorącą wodą i tak zawsze, to szybciej potem szło. A to, że ją pija często kawa rano, jak, jak ja w domu sama, to ja wypija jedna kawa, ja pija rozpuszczoną, dlatego nie trzeba tam wrzątku do tego. Um, naleja się tu wody, wypija jedna kawa, drugą. Zanim idę do przedszkola, to już wypija dwie kawy, no a półtorej godziny potrzebuję czasu, żeby do przedszkola wyjść. No, godzina dwadzieścia. To znaczy ja się muszę wyszykować, dzieci muszę wyszykować, e, potem synka muszę zanieść, no. Potem jeszcze mu dziesięć minut, piętnaście, no nie dziesięć. dziesięć minut mam, jak przyjdę z przedszkola i zanim pójdę do roboty, to się jeszcze jedna kawa szybko zrobię i wypijam. Okej. No, i to już tak stoi teraz trzynaście lat. Oczywiście termos kiedyś miała inny, ale ten już też mu długo, to mi koleżanka kupiła. Ja kupiłam ci za dwa euro w Zegmüllerze. I już tak stoi bardzo długo, no, z osiem lat może. Okej. Potem tu mam, ym, co to jest? Czajnik do wody. Moja łuna ym, na, na papier. Albo można też kura tu posadzić na to i w piekarniku usmażyć. Fajnie upiec. No. Tu mam ten koszyczek, ja ten koszyczek, on mnie tu wkurza, bo też mi tu graci, ale ja bardzo często jak coś pieka, bo coś robię, filmy albo coś, to jak mi się do zmywarki nie zmieści, albo um, Jak chcę, jak nie chcę tego w zmywarce myć, bo może, może mi się zepsuć, to zawsze to umyję szybko pod ranku, pod ranku we zlewie i tu się susy. No. Tam o chleb, tam o konfleksy, chrupki dla dzieci, tam stoi też mleko, to jest, no, mleko ja kupię, a więcej napoje, napoje muszę kupić. No i tak jeszcze. A byli my na dole? Nie. Na dole my nie byli, my byli w lodówce. Idziemy na dół. Nie wiem, teraz może drugi raz kręcę. Okej, tu mu pierwsza szuflada, tu mu folie takie. Folie, papiery, czekoladki i takie pierdoły. Yy, rzeżucha się kupiła. Pietruszkę muszę się zasadzić. Waga, tam potem książki do tego, do mikroweli. Pierwsza obsługa, o, nie, pierwsza pomoc, obsługa. Co się nie zno. Czy tak, dwa razy, ale nie zno. Nie umie się na tej mikroweli dać rady. Tu mu ściereczki, taką blacha. Czekaj na foremka. Tu moje ulubione jedzenie. Bez komentarzy proszę. Tu są od hopa się kupił bananowe chipsy, chipsy bananowe, ja. Wyschnięty banan. Tu kupiła te y, <clears throat> groszek do zupy, nie wiem jak to się nazywał. Koszyki tu mam, fartuszek. A tu na dole, <clears throat> no, tu często chleb je taki do, do pieczenia suchy i tu mam moje miski niekiedy, no niekiedy. <laughs> Tu mam moje miski szklane takie um, i te przybory do mas, czekajcie, termomastera. Potem tu jest je, co to jest? Fasola, ja? Fasola od mojego hopa. I te bułki do pieczenia. No, tak wygląda moja kuchnia. Aha, podłoga. Podłoga to tu normalnie kafelki były takie większe, białe, ale ym, teraz się zrobię taką. No, te kafelki, <clears throat> jak coś leci na kafelki, te kafelki to już było czaskane takie. Powiem, ta sąsiadka, ym, co tu kiedyś była, ona miała inną wykładzinę taką, a to możeście widzieli w moich wcześniejszych filmach, nie podobała mi się to taką. I ja się wyszła na taką, taką ona chropowatą, choby um, położyła się na to i ja jestem zadowolona. No, ja chciała taką moderną, trochę siwe i trochę, żeby mi pasowało tu do tej ściany, no. To jest tapeta, jakby ktoś prędzej moich filmów nie oglądał. No, bardzo mi się fajnie kleiło ta tapeta. Wszystko fajnie. Inne rzeczy, takie jak większe garnki, albo miksery, albo y, takie talerze, ym, No, co się kupiła do dekor-, nie do dekoracji, no takie do, powiedzmy do prezentacji, co na filmy robię, to się niedawno kupiła. Potem jeszcze takie y, inne rzeczy do piecenia albo przybory takie kuchenne, takie... Um, to to trzymam w pokoju, bo tutaj nie ma już miejsca, w pokoju tam jak miejsce, więc w meblościance i też w korytarzu ma bardzo dużo szafa, tam też trzymam poła rzeczy. No, te takie maszyny, wiecie, te miksery srogie, ten KitchenAid, taki blender. Także, no, nie wiem, ja tak nie umiałam opowiadać. Aha, jeszcze pokazał obrazek od mojej, co mi moja córka zrobiła. Tu tak wisi. Nie wiem, mój chłop też to tak krzywo przykręcił, ale bardzo mi się podobał. Takie serce, takie modne to traje. No. Tu mi córka zrobiła na Dzień Matki. Ja. Okej. To by było jeszcze powiedzieć. Kuchnia jest skromna. Już, aha, jeszcze ta kuchnia, ona jest świecącą. Ona ma taki lekko kremowy kolor. Jest świecącą. E, okej, tak teraz tu nie widać, jak słońce nie świeci, to nie widać tych odcisków palców. Ale jak słońce zaświeci z tamtej strony, jak drzwi są otwarte, to widać na zmywarce, potem na lodówce, ym, na mikrofali i bardzo widać dużo na mikrofali odcisków palców. No a potem jest, jak, jak mi z tej strony słońce świeci, też widać te wszystkie odciski palców i trzeba łazić ze szmatu i wycierać. Ok, także ja, kuchnia świecąca jest fajną, ale no przez te odciski palców to widać wszystko, no. Kuchnia jest skromna, nie ma się w sumie co chwalić, ale żeście chcieli widzieć. No, także w pokozach każdy ma to, na co go stać. Ja się tu czuję dobrze, przytulnie. Ja oczywiście tam pięć szranków by mi jeszcze się przydało, nie, ale nie ma miejsca. Okej, dobra. <clears throat> Nie wiem, co by jeszcze było powiedzieć. Zaraz te ciuliki przyjadą. Dobra, już trzeba zakończać, bo mi zaraz te hopy przyjadą. Dobra. Myślę, że mu się podobało. Nie, tak nie umiem takich oględzin robić, tak godać jest. A jeśli samemu kamera w ręce trzyma, to to tak nie idzie, no. A ja nie mu, no nie ma tu nikogo, nie ma z kim te kręcić, a mój hop w ogóle nie nauczony do kamery, też by ruszył tą kamerą. No, to wolę jak sama. Dobra. Myślę, że mu się podobało. Życzę wam miłego dnia i miłego tygodnia. Dzięki za obejrzenie i do następnego razu. Cześć!